Wyjeżdżam dzisiaj z domu. Może ujechałem kilometr. No i przygłupy. Tylko że zatrzymuję nagranie, bo żeby jak najkrótsze było, bo u mnie nagranie 20 sekund potrafi iść 30 minut, także tak to się dzieje. No i co? Przyjechałem tutaj, udostępniam to na telefon przez Bluetooth. No i oczywiście za pierwszym razem się nie dało, za drugim się udało. No i dobra. No to jak się udało, no to udostępniam to na YouTube. Spoglądam po jakimś czasie, bo robię sobie tutaj taki stolik duży pod te kwiatki, pod te tuje. No i po czasie spoglądam, 13 minut się przesyła. No to dobra, chuj. Później za jakimś czas też spoglądam na telefon, no 30 minut już się przesłało. No kurwa, po to mi się telefon zatrzymuje, co tylko kurwa. Bo ten telefon, jak spojrzałem, że 13 po, no to się nie chciał działać. Nagle się zapalił i 13 minut się przesyłało, nie? No to było to w ten sposób, nie? No to kurwa, po to mi się na telefon jakiś kurwa śmieć włamuje, no bo to jest moje zdanie, a niech se każdy oceni, kto to kurwa w ogóle jest. Żeby pokazać 13 po kurwa albo 31. Wyłączają totalnie internet, no i wtedy kurwa stoi ci na 13 i chuj, nie? No i teraz mówiłem to samo pierwszy raz, usunęli w pizdu, drugi raz usunęli, teraz trzeci raz to nagranie po prostu to samo mówię, żeby to udostępnić. Woda mi się na cappuccino gotuje zaraz. No, zalałem sobie już kawusie, czyli inwestycja bosfeli tego klanu to jest coś kurwa poniżej gówna, bo gówno to idzie wykorzystać jeszcze na jakiś nawóz, a to jest kurwa te śmiecie jebane poniżej gówna. Pierdolone sprzedawczyki, przygłupy jebane. Ja tutaj byłem w robocie teraz, który mi wypłacił po 16 zł na godzinę. No kurwa, nawet miałem tego nie mówić, bo to wstyd kurwa w ogóle. Ale chociaż tui sobie, bo obcinałem u niego tuje, więc od chuja sobie sadzonek nabrałem. Nie wiem, czy to widać. No już mam chyba z 800 sztuk. No i jeszcze z 800 sobie zrobię. No.